Witajcie kochani, zapraszam Was na spotkanie ze Słowem w najlepszej cząstce. Dzisiaj o naszym życiu, o drodze, którą idziemy i o prawdzie, jaką żyjemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, zapraszamy Cię, wzywamy Cię. Przyjdź do nas, potrzebujemy Twojej obecności, Twojego dotknięcia. Potrzebujemy, byś nas prowadził drogą prawdy, tak byśmy mogli usłyszeć słowo, które będzie dotykać naszych serc, naszych umysłów. Słowo, które będzie nas kształtować, rzeźbić, które będzie lepić nasze wnętrze. Potrzebujemy też Twojego dotyku, abyśmy pozwolili się dotknąć temu słowu, abyśmy zechcieli się poddać jego działaniu, byśmy nie byli oporni na to słowo. Przyjdź, Duchu Święty, ze swoją łaską, ze swoją mocą. Przyjdź, obdarz nas swoimi darami, tym, czego każdy z nas potrzebuje najbardziej. Ty znasz nas dobrze, lepiej niż my sami siebie. Przyjdź, Duchu Święty. Oddajemy Tobie ten czas, nasze myśli, całe nasze życie. Prześwietlaj nas. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus odpowiedział Tomaszowi: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Jeśli mnie poznaliście, będziecie również znać mego Ojca. Wy zresztą już go znacie, a nawet ujrzeliście. Wtedy Filip poprosił: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus mu odparł: Filipie, jeszcze mnie nie znasz, mimo że tak długo jestem z wami. Kto mnie zobaczył, zobaczył także Ojca. Dlaczego więc prosisz, pokaż nam Ojca? Czyżbyś nie wierzył, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec jest we mnie? Słów, które mówię do was, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który jest we mnie, dokonuje swoich dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeśli zaś nie, to przynajmniej wierzcie ze względu na dzieła. Uroczyście zapewniam was, kto wierzy we mnie, będzie dokonywał takich samych dzieł, jakie ja czynię, a nawet dokona większych od nich, ponieważ ja odchodzę do Ojca. O co tylko poprosicie w moje imię, spełnię to, aby Ojciec został uwielbiony w Synu. Jeśli o coś poprosicie w moje imię, ja to spełnię.
Najpierw chcę się zatrzymać na zdaniu: Filipie, jeszcze mnie nie znasz, mimo że tak długo jestem z wami. Myślę o tym, że jesteśmy cały czas w drodze, cały czas idziemy, jesteśmy w procesie poznawania Pana, odkrywania Go. I to dzieje się przez całe nasze życie. I myślę, że im dalej idziemy, tym częściej możemy być też zaskoczeni tym, jak Bóg się nam objawia, jaki jest. Tak długo, często tak długo już jesteśmy z Panem. Czytamy Słowo, przyjmujemy sakramenty i wciąż jesteśmy w czasie odkrywania Jezusa. I tak wygląda nasze życie. Dzisiaj słuchając słowa, że Jezus mówi do Tomasza: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Pomyślałam o tym, że właśnie On jest drogą, On jest prawdą i On jest życiem, a my staramy się iść jakąś drogą, wybieramy, którą drogą chcemy iść. Wybieramy też często prawdę. Nie zawsze uznajemy, że jest ona jedna, ale wybieramy wśród tego, co nam jest jakoś bliższe sercu. No i żyjemy. Żyjemy życiem, które jest nam dane, które sami kształtujemy. Pomyślałam, że kiedy jesteśmy z Jezusem, to my możemy mówić prawdę, możemy wskazywać drogę i możemy opowiadać o życiu, jak ono ma wyglądać. I tak często robimy. A Jezus nie opowiada o tym, On jest. On jest właśnie tym życiem. On jest tą drogą i On jest prawdą. I co zrobić, żeby się znaleźć na tej właśnie drodze, a nie tylko w naszych wyobrażeniach, przemyśleniach. Myślę, że wpatrywać się w Jezusa, by nie stracić Go z oczu, aby móc poznawać Go coraz lepiej przez Słowo, przez dzieła, których dokonuje pośród nas, w naszym życiu, w życiu naszych braci. Wpatrywać się w Jezusa.
I wtedy znajdziemy się na tej drodze, którą jest On. Będziemy żyli Jego życiem i będziemy znali prawdę, która nas wyzwala. Prawdę o Jego miłości i prawdę o nas samych, że jesteśmy ukochani do końca. Do końca nas umiłował. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię w tym, że pokazujesz nam, gdzie jest droga, a właściwie kto jest tą drogą. Uwielbiamy Cię, że chcesz, abyśmy poznali prawdę, prawdę o naszym życiu i prawdę Jezusa. I uwielbiamy Cię w tym, że chcesz, aby nasze życie było życiem, życiem Bożym w nas, aby przepływała przez nas woda żywa. Uwielbiamy Cię, Ojcze, że do wielkich rzeczy nas powołujesz, że chcesz, byśmy byli mali jak dzieci, ale powołujesz nas do nieskończonej miłości. Dobry Ojcze, pragniemy żyć w Twoim królestwie i to królestwo tutaj objawiać na ziemi. Uzdolnij nas, abyśmy nie tylko opowiadali o drodze, ale byśmy szli tą drogą. Amen. Dziękuję Wam. Dobrego dnia. Niech słowo Was niesie, prowadzi, umacnia. Do zobaczenia do jutra.